Do tragicznego w skutkach zdarzenia drogowego doszło w nocy dwudziestego szóstego maja na drodze krajowej siedemdziesiąt cztery w miejscowości Kluki w powiecie bełchatowskim. Wówczas jako pierwsi na miejscu znaleźli się dzielnicowi z posterunku policji w Klukach, którzy akurat w tym czasie wykonywali swoje obowiązki służbowe. Dzielnicowi, widząc stojącego przy drodze przechodnia, wołającego o pomoc, natychmiast zareagowali. Osoba ta poinformowała, że przed chwilą doszło do wypadku drogowego, gdzie kierujący najechał na mężczyznę leżącego na pasie ruchu. Policjanci o zdarzeniu natychmiast poinformowali oficera dyżurnego bełchatowskiej policji, natomiast sami przystąpili do udzielenia pierwszej pomocy poszkodowanemu. Akcję reanimacyjną prowadzili do czasu przyjazdu medyków. Mimo prowadzonych działań reanimacyjnych, niestety pięćdziesięcioośmioletni mężczyzna w wyniku obrażeń odniesionych w wyniku wypadku poniósł śmierć na miejscu. Świadkowie zdarzenia poinformowali, że sprawcą tego wypadku jest kierowca samochodu osobowego, który nie zatrzymując się odjechał z miejsca zdarzenia. Świadkowie podali również kierunek jego ucieczki. Dzielnicowi na podstawie odnalezionych na miejscu zdarzenia elementów pojazdu ustalili, że sprawcą tego wypadku drogowego jest kierowca Audi. Dzielnicowi, mając dobre rozpoznanie w swoim rejonie, wytypowali, że sprawcą może być trzydziestojednoletni mężczyzna. Osobę tą zatrzymali policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego w miejscu jego zamieszkania. Mężczyzna był nietrzeźwy, miał dwa i pół promila alkoholu w organizmie. Na terenie jego posesji policjanci odnaleźli również samochód marki Audi. Samochód ten miał ślady świadczące o tym, że auto uczestniczyło w zdarzeniu drogowym. Mężczyzna został zatrzymany. Na miejscu zdarzenia pod nadzorem prokuratora pracowali policjanci z grupy wypadkowej, którzy zabezpieczyli liczne ślady związane ze zdarzeniem. Na podstawie zgromadzonego w tej sprawie obszernego materiału dowodowego mężczyzna usłyszał zarzuty dotyczące spowodowania wypadku śmiertelnego ze skutkiem śmiertelnym. Grozi mu teraz kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Sąd na wniosek prokuratury zdecydował już, jego o, zdecydował już o jego tymczasowym aresztowaniu. O jego dalszym losie zdecyduje sąd.